Siemaneczko, witam Was po raz kolejny na moim sumowym kanale.
Siema.
Właśnie dotarliśmy na metę, rozłożyliśmy sobie obóz. Nie nagrywaliśmy tego, bo warunki pogodowe są bardzo ciężkie, jest naprawdę zimno, wieje silny wiatr. Zaraz bierzemy się za pomontowanie zestawów, wybierzemy sumowe, jesienne, oczywiście stołówki, co Wam będziemy na bieżąco pokazywać. Także zapraszam Was, mordki, na kolejny jesienny materiał. Jesteśmy na mecie, gdzie pozbieramy sobie kamienie. O, jeden jest. O, jest. Pogoda jest naprawdę hardkorowa, ale nie ma co się poddawać, trzeba walczyć. Dobra, jest drugi. Ale masz, cyganku, ładne skarpety.
O, kozaki, nie?
Kozaki.
Ale przynajmniej ciepełko jest, nie?
Tak, no w tych warunkach.
No.
Trzeci. O.
O, Stefan odpływa.
Spływał. Dobra, czekaj. Jestem. Mamy następny.
Jest.
Następny, ale ma pan ładną czapkę.
Panie, pokaż pan do kamery.
Tom Catfish Handmade.
Lokowanie produktu, wiesz.
Dobra, mamy.
Jeszcze z jeden?
Tak, daj zapas jakiś. Tutaj ten spod nóg może, co? Dobra, elegancko. Lecimy na bazę, wiązać i zaczynamy.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear.
Jesteśmy na pierwszej mecie. Pierwszy zestaw będziemy stawiać w główce. W sumie mamy tylko ją jedną dostępną, do której będziemy mogli swobodnie sięgnąć. Zestaw oczywiście będziemy stawiać na głębokiej wodzie, ponieważ temperatura wody już spadła, także wybieramy te głębsze partie wody. Wbijemy tutaj szczycę i zaraz będziemy lecieć z robotą. Co chcę Wam jeszcze ciekawego powiedzieć, od następnego sezonu wszystkie produkty metalowe będą wykonane ze stali nierdzewnej, także to jest kolejna zmiana, którą wprowadzamy w naszej firmie. Zapraszam Was wszystkich serdecznie, mordki, do obserwacji naszych mediów społecznościowych. Wbijajcie na mojego Instagrama, tam wstawiam dużo ciekawych zdjęć z wypraw. Tomcatfish Handmade, biżuteria sumowa, myślnik akcesoria sumowe na Facebooku. Wbijajcie. Lecimy z wywózką, żywiec uzbrojony, klasycznie jeżyk 10 gram, a statik w pyszczku. Przy okazji chciałbym Was zaprosić serdecznie na targi Rybomania w sezonie 2024. Będziemy się tam wystawiać, także wszyscy, którzy się wybieracie na Rybomanię, serdecznie zapraszam do nas na stoisko. Będziemy mogli porozmawiać, zbić piątkę, a my tymczasem lecimy z robotą.
Kolejną metę, którą wybieramy, jest to Wiślana Przykosa. Mimo że mamy już jesień, warto też na tych płytszych partiach wody coś zawsze postawić. Także drugi zestaw mamy gotowy. Pokażemy Wam tylko dwie wywózki, bo naprawdę pogoda nie sprzyja do nagrywania. Jest silny wiatr, naprawdę mocno wieje.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope.
Zestawy mamy wszystkie wywiezione. Powiem Wam, że jesteśmy tak wykończeni tymi warunkami pogodowymi, że to się w głowie nie mieści. Jemy zaraz ciepły posiłek i czekamy na pierwszego jesiennego kabana. Mam nadzieję, że spotkamy się już przy nocnym holu. Także mordki, czekamy i do zobaczenia w nocy.
No.
Mamy pierwszą rybę jesiennej wyprawy. Wypłynęliśmy po nią, ale się zdychałem cygan.
No, chwila była, nie? Ja to samo. Dobrze. Jest ładna ryba, no.
Dobra, czekaj.
Dobra. O kurwa, dwuja będzie, nie? No i to gruba.
Czekaj, czekaj. Zapięty jest ładnie. Klepnij go.
Masz?
Kij trzymaj.
O kurwa, ale jest...
I co kurwa byku?
Ale jest klamot. <laughs> Ale wielki, kurwa ty. Zobacz.
Siemaneczko, wypuszczamy właśnie wiślanego kabana. Mamy piękną, złotą polską jesień. To czas na największe ryby. Dlatego razem z moim ziomeczkiem, Maleczkiem wybraliśmy się nad dziką Wisłę i oto efekt naszej wspólnej zasiadki. Wypuszczamy rybkę, żeby w jak najlepszej kondycji wróciła do wody. Płyń i do zobaczenia. Kończymy naszą pierwszą w sumie jesienną zasiadkę w tym sezonie. Ogólnie udało nam się wypracować 3 brania, z tego wyjęliśmy jedną naprawdę grubą jesienną rybę. Naprawdę silna, powiem Wam szczerze, że na tej małej naszej gumie do zadań specjalnych było co robić. Obracała nami jak na holenderskiej karuzeli, ale udało się rybę wyholować, jesteśmy bardzo szczęśliwi. Martwi nas tylko to, że naprawdę ta woda na tych polskich rzekach tak się co chwilę zmienia, że to jest nie do porozumienia. Dzisiaj się obudziliśmy, to wszystko w powietrzu stało.
Wszystko w powietrzu stało, nie? Ale z metrem to na pewno spadł.
Metr opadła Wisła na dół, także nie wygląda to dobrze, a mamy przecież październik, także tej wody powinno być coraz więcej. Rękawic oczywiście jeszcze nie składamy. Mam nadzieję, że jeszcze się gdzieś razem z moim tutaj kompanem wybierzemy. Jest w planach wyjazd gdzieś na zagranicę, ale to wszystko jeszcze się okaże. Także my jesteśmy mega zadowoleni, kawał dobrej roboty.
Tak, jest.
Przede wszystkim było naprawdę bardzo ciężko, bo warunki pogodowe były hardkorowe, ale daliśmy radę. Także do zobaczenia, mordki, w następnym materiale. Piona.
Siema.